Chciałbym dzisiaj poruszyć kwestię samego szukania nieruchomości, czyli rzeczy związanych z tym, jak szukać nieruchomości, aby nasze poszukiwania były efektywne. W samej genezie, jeżeli chodzi o szukanie nieruchomości, będziemy poszukiwania dzielić na aktywne i na pasywne. Te poszukiwania pasywne to ograniczenie się tylko i wyłącznie do szukania na internecie. Sprawdzamy wtedy portale takie jak Rightmove, Zoopla i patrzymy na to, co się dzieje na internecie. Wielu z naszych klientów przegląda pozycje na internecie, sprawdza Rightmove codziennie i szuka nieruchomości, widząc cały czas te same nieruchomości i w pewnym momencie nawet będąc sfrustrowanym, rezygnuje z dalszych poszukiwań i czeka, aż troszeczkę nowych pozycji wejdzie na rynek. Aby móc efektywnie szukać nieruchomości, każdemu z naszych klientów sugerujemy, aby założyć sobie tak zwane Rightmove Alerts. Wchodzimy na stronę internetową Rightmove. W dosłownie parę minut jesteśmy w stanie założyć sobie konto na Rightmove. W tym koncie będziemy zapisywać swoje preferencje, jeżeli chodzi o szukanie. Czyli jaka okolica nas interesuje. Czy to będzie kod pocztowy, czy weźmiemy taką mapkę, gdzie będziemy mogli sobie zakreślić obszar, który nas interesuje. Będziemy również ustalać preferencje, jeśli chodzi o sypialnię, o to, czy mamy mieć podjazd, nieruchomość, no i najważniejsze, budżet. Ustalanie budżetu będzie polegało na ustaleniu sobie pewnych widełek. Na przykład będziemy szukali od 150 do 200 tysięcy, albo będziemy szukali od 200 do 300 tysięcy. Rightmove, wiedząc, czego szukamy, będzie przysyłał nam tylko i wyłącznie nowe oferty, które wchodzą na rynek, które mają te rzeczy, których potrzebujemy, czyli na przykład 3 sypialnie są w tym budżecie, który chcemy, czyli na przykład do 200-250 tysięcy, jak i również w tej okolicy, w której szukamy. Co jest bardzo istotne, to również Rightmove będzie informował nas o nieruchomościach, których cena została zredukowana. Wtedy możemy zobaczyć, który właściciel jest zmotywowany, żeby sprzedać swoją nieruchomość. Kontynuuj oglądanie pełnego odcinka Akademii Kupowania Nieruchomości w Anglii na naszej stronie www.sbsfinance.co.uk w zakładce Akademia. Aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi publikacjami, pamiętaj o subskrybowaniu naszego kanału na YouTubie.